Dzień dobry. Ponieważ w komentarzach często pojawiają się krytyczne uwagi na temat czarnych pasków po bokach ekranu w filmach z gier, które nie obsługują rozdzielczości panoramicznych, wiele osób uważa, że obraz należy rozciągnąć na pełny ekran, by tych pasków po bokach nie było. Zresztą wielu nagrywających to właśnie robi, rozciąga ten obraz. Postanowiłem na przykładzie z gry Broken Sword cztery Anioł Śmierci zademonstrować, jak gra wygląda w rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, bo gra tę rozdzielczość obsługuje, a jak wygląda sztuczne rozciągnięcie obrazu w rozdzielczości tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem na pełny ekran. Tak by po prostu tych pasków nie było. Widzicie to w tej chwili przed sobą. W oryginale szczupły George Stobbart nagle staje się szeroki w barach. Tak na oko przybywa mu co najmniej dwadzieścia kilogramów. Jego towarzyszka podobnie zyskała tym zabiegiem sporo kilogramów. No i widzimy różnicę między tą grafiką, którą przygotowali dla nas autorzy, a tym tworem, który my zyskujemy dzięki sztucznemu rozciągnięciu obrazu. Proporcje stają się całkowicie zaburzone, nienaturalne i gra nie wygląda tak, jak autorzy dla nas ją przygotowali, ale staje się dziwadłem, jakimś tworem naszego autorstwa. Nie wiem, może i niektórym wygodniej się ogląda grę, jeśli widzą ją na pełnym ekranie, ale jest to zwykłe przekłamanie. Bo postacie, które są szczupłe, powinny być szczupłe, a nie nagle szerokie w barach, tęgie. To tak jakbyśmy czytali książkę o wyjątkowo szczupłej modelce, która ma metr siedemdziesiąt centymetrów wzrostu, waży pięćdziesiąt kilogramów. Wyobrazili sobie ją w jakiś sposób, nagle byśmy ją zobaczyli i okazuje się, że ona wcale nie należy do najszczuplejszych. Że z pięćdziesięciu kilogramów nagle zrobiło się, dajmy na to, sześćdziesiąt pięć czy siedemdziesiąt. Czyli po prostu rzeczywistość nie odpowiada temu, co widzimy. No i tak jest również w tym przypadku. Myślę, że jeśli pokazujemy grę na YouTube, to powinniśmy pokazywać ją taką, jaka ona jest. Nie tylko pod względem treści, ale także grafiki. Jeśli nie jest dostosowana do rozdzielczości panoramicznych, to nagle nie powinna się w takich rozdzielczościach pojawiać u nas w filmach. No bo inaczej dojdzie do właśnie takich absurdów. No a do tego obraz rozciągnięty, nie ukrywajmy, wygląda po prostu brzydko i nie można docenić w pełni walorów artystycznych danego tytułu. To tyle, dziękuję bardzo, do usłyszenia.